Magnificencjo rektorze, dostojny Senacie Akademii Morskiej, droga mi społeczność akademicka, szanowni recenzenci mojego dorobku, dostojni goście, drodzy przyjaciele. Jestem dzisiaj przed wami, wspaniałymi ludźmi, z którymi los związał mnie na tak wiele lat. Jest to dla mnie bardzo doniosła chwila. Doniosłość każdego zaszczytu zależy nie tylko od niego samego, lecz także od tego, kto go udziela. Mnie tym zaszczytem obdarza uczelnia, środowisko, w którym związałem niemal 60 lat, niemal 2/3 mojego życia. Uczelnia, w której uczyłem i uczyłem się, w której uczestniczyłem w wychowaniu setek mądrych, dzielnych i odpowiedzialnych osób, które związały swoje życie z morzem i gospodarką morską. Z dumą i satysfakcją obserwuję ich sukcesy, których korzenie sięgają doświadczeń w uczelni morskiej, w murach przy wałach Chrobrego. W tym roku przypada 75. rocznica powstania szkolnictwa morskiego na Pomorzu Zachodnim. Jest to fakt ważny dla rozwoju gospodarki i kultury morskiej tego regionu i miasta. Szczecińskie szkolnictwo morskie w ciągu tych 75 lat przebyło długą i pełną zwrotów drogę. Od pierwszego dzwonka w listopadzie 1947 roku do Politechniki Morskiej w roku 2022. Było i jest to możliwe dzięki wyobraźni, inwencji i zaangażowania wielu osób. Rozmowy o szkolnictwie morskim oraz prowadzone analizy wymagają ustalenia, czym jest szkolnictwo morskie. Co rozumiemy pod tą nazwą? Na potrzeby dzisiejszej wypowiedzi tego wykładu proponuję przyjąć, że szkolnictwo morskie To instytucje edukacyjne, kształcące na potrzeby gospodarki morskiej, a w szczególności kształcące na potrzeby przedsiębiorstw kadry na statki handlowe i rybackie. Obserwowane, nienotowane wcześniej tempo zmian we wszystkich dziedzinach życia, w tym także w kierunkach rozwojowych transportu morskiego, każe z jednej strony patrzeć w przyszłość, otwierać się na nowe wyzwania, a nawet najbardziej utopijne pomysły. Z drugiej zaś wywołuje wiele wspomnień, przywołuje obrazy i emocje z przyszłości. Sięganie do własnych doświadczeń związanych z pracą nad bezpieczeństwem żeglugi, w tym kształceniem kadr morskich. Trudno mi oprzeć się pokusie, żeby nie mówić o kształceniu kadr dla gospodarki morskiej w Polsce. O wspaniałych tradycjach szkolnictwa morskiego w Polsce. Zawężam jednak pole moich analiz do Pomorza Zachodniego. A i tu chciałbym mówić o takich uczelniach szczecińskich jak Politechnika Szczecińska, zwłaszcza o Wydziale Techniki Morskiej, jak Wyższa Szkoła Rolnicza czy Akademia Rolnicza i jej Wydziale Rybactwa Morskiego oraz o Uniwersytecie Szczecińskim i jego wydziałach ekonomicznych i przyrodniczych, a także o rozwoju socjologii morza pod kierunkiem profesora Ludwika Janiszewskiego. Jak widać, mapa szkolnictwa kształcącego na potrzeby gospodarki i kultury morskiej na Pomorzu jest bogata i wymagająca pogłębionego, interdyscyplinarnego poznania. Ale mimo pokus skupiam się tylko na tych szkołach i uczelniach, które na Pomorzu Zachodnim zajmowały i zajmują się kształceniem załóg pływających na statkach floty handlowej i rybackiej. Są to szkoły zasadnicze, technika i liceum morskie kształcące w zawodach rybaka, marynarza, mechanika okrętowego i elektroautomatyka. Jakkolwiek początki tych szkół sięgają 1945 roku formalnie takie szkoły powstały i działają do dziś w Darłowie. 1953 rok utworzono zasadniczą Szkołę Rybołówstwa Morskiego w Świnoujściu, Kołobrzegu, Liceum Morskie w Szczecinie działające u stóp Wałów Chrobrego w latach 1973-82, a także Technikum Morskie i Politechniczne w Szczecinie. Tylko sygnalizuje funkcjonowanie tych szkół, których znaczenie dla rozwoju gospodarki i kultury morskiej trudno przecenić. Wielu absolwentów tych szkół kontynuuje naukę w naszej akademii. Jednakże teraz główną uwagę skupiał na tym poziomie szkolnictwa morskiego, z którym związana jest moja długa kariera nauczycielska i akademicka. To znaczy na szkołach i uczelniach kształcących kadry oficerskie dla floty handlowej, dalekomorskiej, rybackiej oraz na statki naukowo-badawcze. Rozpocznę od przypomnienia ważnego wydarzenia sprzed 75 lat, gdy w Szczecinie powstała Państwowa Szkoła Morska. Siedzibą był gmach przy Alei Piastów 19. Nie wyłoniła się ona jednak jak Afrodyta z piany morskiej, lecz była integralną częścią polskiego szkolnictwa morskiego, którego korzenie sięgały szkoły aż w Tczewie. Pomysł zlokalizowania w Szczecinie szkoły kształcącej dla potrzeb gospodarki morskiej powstał już w roku 1945. Było to uzasadnione z jednej strony potrzebą podkreślenia polskości Szczecina, z drugiej interesem gospodarczym, to znaczy wykorzystaniem potencjału położenia portu szczecińskiego, tak wyraźnie wskazanym przez Eugeniusza Kwiatkowskiego. Pomysł ten został formalnie urzeczywistniony w 1947 roku, gdy w listopadzie odbyła się inauguracja działalności dydaktycznej, dając początek obecności młodzieży w marynarskich mundurach w pejzażu miasta.
W roku 1947 część pracowników szkoły gdyńskiej skierowanych do Szczecina w celu założenia w tym mieście jednowydziałowej szkoły morskiej kształcącej nawigatorów. Pod dyrekcją Konstantego Maciejewicza kształcenie prowadzili doświadczeni nauczyciele, a wśród nich Antoni Halka-Leduchowski, Józef Giertowski, Roman Budka, Bolesław Bączyński. Przygotowali oni bazę dydaktyczną w postaci 10 gabinetów przedmiotowych oraz opracowaniem skryptów i podręczników. W kształceniu praktycznym wykorzystywane były żaglowce Dar Pomorza, Zew Morza i Janek Krasicki. Tam swoje pierwsze szlify morskie zdobywały osoby, które wniosły swój szczególny wkład w gospodarkę, politykę i kulturę morską. Wśród nich pierwsza kobieta, kapitan żeglugi wielkiej, Żaba Kobylińska-Walas, Eugeniusz Daszkowski, Władysław Rymarz, którzy byli rektorami wyższych szkół morskich. Ryszard Pietraszek i Ryszard Pośpieszyński, ministrowie żeglugi, Zbigniew Szymański, pierwszy dyrektor powstałej w 1963 roku Państwowej Szkoły Morskiej oraz wielu naukowców, dyrektorów przedsiębiorstw i urzędów, a przede wszystkim mądrych, oddanych swojej pracy specjalistów. Po 6 latach funkcjonowania szkoła zaprzestała działalności. Dodam było, że było to 6 mrocznych lat w sferze politycznej, co odcisnęło się na działalności szkoły oraz na losach jej niemal 500 absolwentów, zwłaszcza tych, którzy zostali pozbawieni prawa pływania. Kilku absolwentów tej szkoły po zdobyciu najwyższych stopni morskich zaangażowało się w pracę, kształcenie kolejnych pokoleń oficerów floty handlowej, powstałej w latach 60. w Państwowej Szkole Morskiej. Nauczycielami byli kapitanowie Zbigniew Bargielski, Andrzej Huza, Jan Pryfer, Leszek Jasiński, Stanisław Gontarczyk, Jerzy Kitel. Z perspektywy czasu w szczególny sposób widać niezwykłe efekty kształcenia mimo tak krótkiej historii istnienia szkoły przy Alei Piastów 19.
Dynamiczny rozwój przedsiębiorstw żeglugowych i rybackich na Pomorzu Zachodnim spowodował zapotrzebowanie na specjalistów floty handlowej i rybackiej, zwłaszcza na kadry oficerskie. Szkolnictwo morskie w Szczecinie zostało reaktywowane. W 1963 powstała Państwowa Szkoła Morska, a rok później na bazie istniejącej już od 1962 roku Szkoły Rybołówstwa Morskiego Państwowa Szkoła Rybołówstwa Morskiego. Były to szkoły pomaturalne. Swoje miejsca znalazły przy Wałach Chrobrego 1. Na ulicach Szczecina znowu widoczni byli młodzi ludzie w marynarskich mundurach, a uroczystości inauguracji roku akademickiego u stóp Wałów Chrobrego skupiały wielkie rzesze widzów. Na nabrzeżu cumowały statki Łużyce i Azymut, które z czasem zostały zastąpione przez inne szkolne statki laboratoria. Dynamiczny rozwój techniki okrętowej oraz urządzeń telekomunikacyjnych i nawigacyjnych wymusił zmiany w poziomie edukacji kadr oficerskich. Zmiany w okrętownictwie i żegludze światowej wymagały specjalistów o wysokim poziomie wiedzy teoretycznej oraz aktualizacji umiejętności. To z kolei wymagało uaktualnienia programów kształcenia. W miejsce pomaturalnych szkół morskich w roku 1968 rozporządzeniem Rady Ministrów powołano Wyższe Szkoły Morskie w Gdyni i w Szczecinie z rozsądnym podziałem między obie uczelnie prowadzenia określonych kierunków i specjalności wynikających z potrzeb gospodarki morskiej. Szczecińska uczelnia zainaugurowała swoją działalność w roku akademickim 1969/70 na dwóch wydziałach: nawigacyjno-połowowym i mechanicznym. W ciągu kolejnych lat w uczelni wprowadzone były zmiany strukturalne. Zmieniono poziom kształcenia wyższego od studiów inżynierskich poprzez jednolite studia magisterskie po studiach dwustopniowe, czteroletnie inżynierskie i półtoraroczne uzupełniające magisterskie.
Wprowadzono też radykalne zmiany w treściach i formach kształcenia. Konieczne stało się dostosowanie kształcenia do wymagań technicznych i organizacyjnych floty handlowej i rybackiej. Zmianie podlegała również struktura organizacyjna uczelni. Powstawały instytuty i zakłady skupione wokół wybranej problematyki naukowej. W 2002 roku do dwóch już okrzepłych naukowo, dydaktycznie i organizacyjnie wydziałów z uprawnieniami do nadawania stopni naukowych doktora dołączył trzeci Wydział Inżynieryjno-Ekonomiczny Transportu. W roku 2004 status uczelni podniesiono do poziomu akademii, a w roku 2019 oferta edukacyjna i badawcza została wzbogacona poprzez utworzenie dwóch kolejnych wydziałów mechatroniki i elektrotechniki oraz Wydział Informatyki i Telekomunikacji. O ważności i skuteczności tych przemian świadczy fakt, że wzrosła funkcja naukowo-badawcza uczelni. Uzyskanie prawa promowania na stopnie naukowe doktora i doktora habilitowanego oraz na tytuł profesora sprzyja prężnemu rozwojowi kadr naukowych i wzbogaceniu warunków kształcenia. Ta skrócona historia wymaga pogłębienia. Odnosi się do każdej ze sfer funkcjonowania uczelni. O statucie akademickim i rozwoju w tym obszarze świadczą osiągnięcia badawcze oraz stopnie i tytuły naukowe osób pracujących w uczelni. W dziejach szczecińskiego szkolnictwa morskiego jest wiele satysfakcjonujących zdarzeń i osiągnięć, nie tylko osobistych, zadowolenia z dokonanych odkryć, uzyskanych awansów i nagród, ale także korzyści dla gospodarki morskiej i bezpieczeństwa żeglugi. Odkrycia badaczy i badaczek ze szczecińskiej Uczelni Morskiej wzbogaciły i wzbogacają wiedzę naukową oraz praktykę żeglugową.
Problemy badawcze podejmowane przez naukowców naszej Akademii są z jednej strony związane z systematycznie poszerzaną ofertą dydaktyczną, kierunkami i specjalnościami kształcenia, z drugiej strony wpisuje się w światowy nurt nauki. Wyniki badań były i są wykorzystywane w przedsiębiorstwach żeglugowych, rybackich oraz w przemyśle okrętowym i w portach. Ciekawość poznawcza, wyobraźnia i wizjonerstwo pracowników naukowych szczecińskich uczelni umiejscawiają ich osiągnięcia w światowej nauce. Umożliwiły też wzrost statusu akademickiego do rangi Politechniki. Mówiąc o dziejach szkolnictwa morskiego na Pomorzu Zachodnim, nie mogę pominąć stałej, owocnej współpracy z przedsiębiorstwami i organizacjami morskimi. Nie jestem jednak w stanie w tym wykładzie przedstawić tego wątku dziejów szkolnictwa morskiego. W tak wielkim skrócie przedstawiony rozwój Szczecińskiej Uczelni Morskiej nie byłby możliwy bez zaangażowania, a przede wszystkim bez wyobraźni i odwagi ludzi związanych z nią. Uczelnia miała i ma szczęście do mądrego kierownictwa, do przedsiębiorczej i obdarzonej wizją administracji, do ambitnych pasjonatów nauki oraz ciekawych wiedzy i świata studentów. Inaczej mówiąc, do wspaniałych ludzi. Doroczne uczelniane uroczystości i kulturalne wydarzenia poświęcone ludziom morza na stale wpisały się w szczecińskie kalendarze. Obecność ludzi w mundurach morskich uczelni wzbudziła, wzbudzała i wzbudza zaufanie. To ważna część dziejów szkolnictwa morskiego. Moim zamiarem nie było powtórzenie tego, co napisałem w swoich opublikowanych tekstach. Korzystam z okazji, by podzielić się refleksjami, jakie towarzyszą mi obecnie jako osobie nieuczestniczącej już aktywnej w stawaniu się tego, co nowe w opowiadaniu na wezwanie życia na morzu.
Na fundamentach, jakie spróbowałem tu zarysować, kolejne pokolenia nauczycieli akademickich i organizatorów szkolnictwa morskiego budują i będą budować koncepcję treści i organizacji kształcenia. Do nich, do Was należą decyzje, jak plany i programy kształcenia dostosować do nowych wyzwań i warunków w budownictwie i eksploatacji statków morskich. Jakie problemy badawcze stawiać i jak je rozwiązywać. Jak projektować szkolnictwo morskie z uwzględnieniem zagrożeń wywołanych przez człowieka, zagrożeń antropocenu, dzielących się na naszych oczach zmian klimatycznych i kryzysów paliwowych oraz współczesnej wędrówki ludów w poszukiwaniu lepszych miejsc do życia. Jak organizować uczenie i badania z uwzględnieniem konieczności kształtowania ludzkich charakterów, aspiracji i niepokojów wywoływanych zdarzeniami i procesami w dynamicznym, zmieniającym się świecie, niewłaściwym stosowaniem odkryć postępu technicznego oraz degradacją przyrody, w tym zasobów mórz i oceanów. W tej sytuacji nasuwają się pytania. Jakie są, mogą być możliwości wykorzystywania nowych technologii w radzeniu sobie z wyzwaniami żywiołu morskiego? Czy jest możliwe, aby sprawować kontrolę nad czymś, co jest wynikiem działania bytu inteligentniejszego od nas? Jakie obwarowania można wymyślać, aby chronić ludzi przed zaskoczeniami? Mimo realności osiągnięć techniki, w tym projektów statków bezzałogowych, czynnik ludzki w żegludze jest wciąż aktualny, zarówno w wymiarze intelektualnym i sprawnościowym, jak i emocjonalno-osobowościowym. Szkolnictwo morskie aktywnie uczestniczy w realizacji projektów badawczych na morzach i oceanach. Na statkach badawczych poza specjalistami z dyscyplin naukowych niezbędne są osoby o kwalifikacjach morskich. Tym krótkim rysem dziejów szkolnictwa morskiego w Szczecinie dzielę się jako wyrazem podziękowania Za wsparcie, jakie doświadczałem tu w ciągu niemal 60 lat. W chwilach dobrych i trudnych, w czasie pełnienia kolejnych odpowiedzialnych funkcji w uczelni i podczas nauczania. Historię tworzą ludzie. Przykro mi, że nie mogę przywołać nazwisk wszystkich osób, z którymi łączyły mnie nie tylko relacje służbowe, ale też serdeczne więzi przyjacielskie oparte na wzajemnym zaufaniu. Kończąc, wyrażam moje głębokie wzruszenie tym, co mi dzisiaj zaoferowaliście. Najwyższą godność akademicką. Nadając mi ją, honorujecie osiągnięcia, które były możliwe dzięki Wam, przy Waszym aktywnym udziale. Tę godność przyjmuję z dumą. Wielkim szczęściem było dla mnie współtworzyć tę historię. Dziękuję Wam za to i cieszę się, że mogę wraz z tym podziękowaniem życzyć Wam kolejnych jubileuszy, kolejnych satysfakcji akademickich i długiej listy doktorów honorowych, tak jak ja.